Tak.
Tak, tutaj jest ta główna część do wypożyczeń.
Dla uspokojenia.
Jakieś tam godziny to niewiele.
Tutaj panie zawiadują wypożyczeniami.
Tak, tam już się widziałyśmy.
Dzień dobry, witamy.
Dobry, jeszcze raz.
Tak.
To są te wspaniałe panie z
Cieszę się, że pani...
Tak.
naszego pracują.
A kawa jest genialna.
Ta kawa.
Genialna, oj, dziękuję.
Czy tam jest kardamon?
Jest, jest.
A.
No właśnie.
Cudownie.
Takie małe dodateczki są.
Krystyna od razu
Cynamon
Tak,
wyczuła, tak?
dodany.
tak, tak, tak.
Była pani już, pani Krystyno, w Wołominie, czy nie?
Nie, pierwszy raz jestem.
Ach, pierwszy raz, to cieszymy się bardzo, że u nas.
Tak, ale, ale moja, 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 moja koleżanka chciała mnie tu wysłać pociągiem. A ja mam, a ja mam manikiurzystkę, która, która mieszka w Wołominie i codziennie dojeżdża i ona mówi tak, ależ pani Krystyno, to ja panią przywiozę i odwiozę.
A proszę.
No ale okazało się, że miała tam klientki i, i tak dalej, więc to nie było możliwe, ale ona mówi, nie, naprawdę, jedzie pani przez most Siekierkowski do Żołnierskiej, potem Żołnierską prosto,
No, ale ustalaliśmy, że to najszybciej. My też pół godziny, ale jechałaś w
Wytłumaczyła
koniec.
dobrej godzinie.
dokładnie jak.
Mapy nawet, które właśnie są stricte z czasów Solidarności.
Mhm.
No i też nawiązuje to do, w ogóle do całej tej tradycji walk o wolność w naszym kraju, Drogi do wolności. To jest taki projekt duży, on y, aż sięga czasów Konfederacji Barskiej. I, y, i takie coś będziemy chcieli tutaj zaprezentować y, właśnie poprzez powstania, powstanie listopadowe, styczniowe, później bitwa, y, wojna, pierwsza wojna światowa, bitwa warszawska i kolejna wojna druga, aż do czasów Solidarności właśnie. Tu można zobaczyć te eksponaty nawet na ten moment, które są oryginalne, a tutaj o Januszu Nasfeterze też taka wystawa na temat jego twórczości. Tutaj tak, tak, Izba Główna, dokładnie.
I w tej chwili właśnie to łączymy z Sybirakami, to oni tu właśnie, tu mamy książki.
Tak, tak. Jezu, ja muszę pójść do muzeum.
No.
Mieszkam w Białymstoku, mam rodzinę i byłam w Muzeum Sybiru.
O, a tu są w Białymstoku nie? Trzeba było.
Chociaż co prawda w kontekście tego, co się dzieje, to jest Muzeum Sybiru.
No.
<laughs> Jakby, nie?
Mhm. I to są oryginały, tak, ten hełm, tutaj ta kamera, ta oryginalna.
Aha. Cudowne. To właśnie te książki dawniej wydawane, takie skromne, wiesz, nie?
To wraca teraz, zauważyłaś?
No właśnie wraca, dzięki Bogu, że to wraca, naprawdę.
Charakter na przykład to robi, nie?
Wiesz, mówię o okładkach jej dawniej, że to taka prosta, wiesz, bez
Że co?
Tutaj tą Izbę Pamięci tworzyło Solidarności, już mamy eksponaty tam.
ascetyczna y, okładka, styl taki to był. Bardzo mi się podoba. Ja uważam, że Maria Konopnicka książki na dużo wyższym poziomie
Mamy hełm, mamy te kamery, tak.
Czy możemy pokazać też gościom
pojawiają już teraz takim zdaniem.
No, na pewno.
Tak, tak, tak.
Wiesz, że do książek dziecięcych to mnie, wiesz, zatrudniła zawodowców artystów.
Dobrze, już, już tak, przejdziemy, tak.
Tak, tak, tak.
A, bo to już jest koniec.
Tak.
Mateusz, gdybym miała dużo jedzenia i picia, to mogła tu zostać.
I to jest niesamowite, że to takie leciutkie.
Fajne, nie? Na placu zabaw trochę.
I jeden nawet postanowił zostać potem
Się przeszukam, z jaką tam do nas
No.
bibliotekarzem, bo tu zobaczył
dołączyć, z Kacprem.
Dobra,
przystojnych młodych chłopców jeszcze
To znaczy będę miała już tak,
Tak.
bibliotekarzy.
wiesz, <laughs> układu.
Sam już sobie przypomniał alfabet trzeciej techniki
I duża biblioteka, to jest
dobrze,
szczęśliwie.
podstawa.
dobrze, nie ma problemu.